Cześć, siemanko, słuchajcie, widzowie, witam was na moim kanale, na kanale Bartłomiej. Słuchajcie, dzisiaj mamy odcinek taki z Robloxa, taki luźny, taki nie za długi. Zobaczymy, jak to się będzie wam takie coś podobało może bardziej. Słuchajcie, biorę kasę i biorę się, nie biorę się tam za jakieś zbędne gadanie z wami. Słuchajcie, lecimy. O, kto to jedzie? Młody, to ty jesteś? Musisz, Marcel, mówić głośniej, bo możecie być nie słychać.
Tak.
Dobra. To ja se tu idę. Kanter. Słuchajcie, dzisiaj gramy w... To jest Mega Mansion, czy jakoś tak?
Nie wiem. Opowiesz się do mojej najlepszej chaty?
Nie. Na razie muszę ka- kasę wydać.
Jadę.
Chodź ze mną.
Gdzie?
No, chodź do domu.
Jadę do siebie robić.
Dobra. No weź, bo za duży przegłos jest.
Na długi silnik.
Dobra. I światełka. Światełka zrobimy elegancko. Trochę głośno jest to, nie? Czekajcie chwilę, muszę przyciszyć trochę sobie. Bo trochę głośno jest. Dobra. Aha, czyli ty masz już Mart, Mart słuchajcie, pokazuje mi e, jego dom. Słuchajcie, bo już ma drugi skończony. A tylko teraz, słuchajcie, kiedyś jak grałem, jeszcze były, kiedyś to było z rok temu, jak słuchajcie, jeszcze grałem z Pawłem. Pozdrawiam. Jeśli mnie teraz ogląda. Słuchajcie, a właśnie, zapomniałem powiedzieć o najważniejszej rzeczy. Słuchajcie, zachęcam was do zasubskrybowania i polajkowania tego, i y, polajkowania tego e, filmu. E, subskrybujcie, słuchajcie, bo wtedy to, to rozwija kanał. E, będę tworzył dla was wtedy lepsze materiały, e, ciekawsze. Jeśli bym tylko, słuchajcie, jeśli, musicie mi też doradzać. Ja nie wiem, co chcieli, chcielibyście najbardziej właśnie oglądać. E, więc piszcie też również w komentarzach inne rzeczy, e, na przykład co tam byście chcieli e, oglądać u mnie na kanale. Ja mogę nagrywać właśnie e, z, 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 z czego? Z właśnie z Robloxa, z Farminga. Mogę, słuchajcie, też z FIFA nagrywać, tylko dwadzieścia cztery z E F C dwadzieścia cztery. Tu są jakieś otwierane? Są otwierane, dobrze. Kupujemy czer. Czekaj, kasę mam, fajnie, to się kasę uzbierało. Czekajcie chwilę. Co? Ale Marcela, słuchajcie, zacina. Bardzo, słuchajcie, już, się, już na komputer weszedł, bo, bo miał na kom grać moje, na moim laptopie i ja miałem na konsoli nagrywać, ale nie udałoby się nagrać.
Bo tak, słuchajcie, na komputerze zacinało, miał dwadzieścia dwa F P S-y, nieraz spadało mu do dwunastu. Nie wiem, co się, co się, co się w sumie tak działo, ale spadały bardzo, bardzo, bardzo F P S-y. Wyłącz. Dobra. Spadały bardzo, słuchajcie, F P S-y mu, więc postanowił, że zagra na swoim telefonie i teraz, słuchajcie, też mu tak zacina. Nie fajnie, nie fajnie. Fajnie, o, jak fajnie. I baseniku. Słuchajcie, taki nagramy, myślę, dwunastominutowy odcineczek. Zobaczymy, jak tam się wyrobimy. Póki kasy nam starczy. Kasy mi starczy. Tutaj coś, tutaj coś jest. Lives. Ale Marca, możesz mówić głośno jak coś.
Nie mówię, nie chodź.
Słuchajcie, słuchajcie, piszcie, jak tam u was. Co robicie. Słuchajcie, ten odcinek, czekajcie. Chyba widzicie go w niedzielę. Jeśli dobrze, jeśli dobrze. Słuchajcie, jeszcze nie wiem w sumie, jak ten, ten odcinek wyjdzie, bo z farminga ma wyjść. I dzisiaj, słuchajcie, widzicie, i właśnie, słuchajcie, ee, w tamtym odcinku, co wyszedł, który dzisiaj, Marca, jest? Co, co dzisiaj jest? Piątek? Mama! Chyba, słuchajcie, jest piątek, z tego, co mi się wydaje. Która nie pamiętam, no naprawdę. Piątek jest. Dziś, dzisiaj, słuchajcie, e, wlatuje do was odcinek o trzynastej piętnaście. Ma, mieliście odcinek i słuchajcie, i oczywiście tam zachęcam was do napisania komentarzy pod tym odcinkiem, czy chcielibyście daily właśnie, bo słuchajcie, jestem bardzo chętny na, na takie coś, żebym nagrywał dla was o tej samej godzinie zawsze, żeby po prostu odcinki wlatywały o tej samej godzinie. O czym Marce miałem się powiedzieć? A, miałem powiedzieć, słuchajcie, nie wiem, jak będziecie, napiszcie, słuchajcie, w komentarzach, jak będziecie wolić, czy wolicie takie dwa filmy, ale krótsze, czy takie, czy jeden film, tak, czy jakby takie dwa filmy jedenastominutowe, czy taki jeden film dwudziestominutowy, nie?
Siadaj. Siadaj.
Nie, Marce, buduję dom.
Ja nie widzę, gdzie jest mój dom, bo nie mogę do niego. Bo nie mogę do niego też.
Czemu?
Nie wiem, patrz. Tutaj wchodzę. Gotowe.
Dobra. Co to taka dziura jest? Ale dziura. Dobra, wpadłem tutaj. Wpadłem, dobra. Jakby, słuchajcie, nieraz było mnie może za cicho słychać, albo bym za szybko mówił, no to sorry. Z góry przepraszam.
Dobra, bierzemy kasę i wtedy lecimy do jeszcze raz na górę. A, to fajnie wygląda nawet. Nawet fajnie, spoko to wygląda.
Nie.
Kręg-, kręgle.
Znowu się tak ciemno.
Słuchajcie, takiego właśnie Robloxa to możliwe, żebyśmy na-, mogli nawet nagrywać więcej osób. Zobaczymy, może by się nawet Paweł do nas dołączył. Jakby wrócił z wakacji. Nie młody? Myślę, że byłoby spoko.
Wiem.
T V.
Znalazłem dopiero swój dom.
Marcy, słuchajcie, się zgubił. Jest dopiero znalazł swój domek, ale znalazł. Dobra. Co tu jest w ogóle? No nie, gdzie ja wlazłem? Dobra. Na, na, na. A to, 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 takie, takie, takie coś kiedyś było?
Było to już dawno.
No to ja nie pamiętam takich rzeczy, ja w tą grę dawno nie grałem. Ty grałeś zawsze na konsoli.
Ja już nie grałem tego.
Tak? A, kasy nie mam? Nie mam kasy jeszcze. Dobra. Eee, o, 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 menu. Eee, respawn. sześćdziesiąt jeden tysięcy. Co się stało? Dlaczego nie mogę chodzić? Ej, co się stało?
Musisz teraz...
O, właśnie się re-, resetuj. Coś mi pad nie odbiera? O, jeszcze jest. Słuchajcie, mamy osiem minut odcinka, to jeszcze trochę. Ile Mars nagrywamy? Do dwunastu? Myślę, że starczy. Słuchajcie. Na koniec do ciebie mam przyjechać. Dobra, to tylko tutaj pokupuję jeszcze kilka rzeczy. Ściany ładnie pomalować, drzwi, dobra, by to telewizorek. Słuchajcie, dawno w to nie grałem. Marca, słuchajcie, ja u mnie tu, słuchajcie, o dobra, już nie mam kasy. No to wtedy spoko. To wtedy idziemy na dół i jedziemy do młodego. Młody, gdzie mieszkasz?
A, u.
Mów głośno, bo ci nie słychać.
Będę na balkonie.
Czekaj, bo to przyjechał jakieś rewy. Lepiej sobie zamknę dom.
Kurwa, cztery miliony już wydałem.
Aha, on, dobra. E, czekaj, co, co, która tu spe-, spełnić?
Nie, najlepsze jest żeś po twoje przyjechał.
Chyba to jest moje najlepsze.
<laughs> Na balkonie będę czekał.
Co? Nie chcę, daj mi spokój. Jadę. Dzięki. Ty była czterdzieści pięć. Nie, tu mieszkasz.
No,
A, bo ty tam w mieście jesteś, a to było mówić, że mam do miasta jechać.
no. Ja jestem na trzecim domie.
A to ja nie wiem, gdzie trzeci dom jest. Ja wiem, gdzie jest drugi dom.
Ej, ja doskoczę. Z balkonu.
La, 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 la. Hmm. Tu była taka droga?
Widzę cię.
A tak, ale... Ale tam...
O tam dalej, tam dalej nie było. Je- jeśli ja sięgałem, to dalej nie było.
Tu nie było właśnie, no.
Tu się przyjdę.
Nie, już nie na tym odcinku chyba. Słuchajcie, zobaczymy jak, słuchajcie, jakie wyjdzie odcinki, bo ja, słuchajcie, mogę nagrywać, ja lubię nagrywać, słuchajcie, głównie długie odcinki, bo ja dosyć długo gram na konsoli, jak już coś robię, to dosyć długo.
Widzę cię, widzę cię. <laughs> Widzę cię.
Gdzie jesteś?
Tu stosuję. Tu, tu.
Ty przyjechałeś po mnie może?
Ale przecież nie blisko jeszcze.
No, nie mogę wyjść z auta.
Gdzie tu ja, jak się wywa... Gdzie ty jesteś? A tu.
Tu jesteś.
Ja nie mogę szybciej biegać.
No, spoko. Gdzie, gdzie mam iść? Gdzie mam iść?
No czekaj na mnie.
Tutaj, do tego?
No. I tam masz... Ja tam mało zbudowałem, bo tam jak zaczynałem, to prawie nic nie miałem.
Na które piętro jedziemy? Tomek, go! Do Tomka. No, trochę tu zbudowałeś już.
Ale jak ja grałem, to nic tu nie miałem. cztery miliony wydałem teraz. Na to.
Aha!
Jest.
No to, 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 żeś wydał dużo pieniędzy, a tu nic, nic żeś nie postawił.
A gdzie się zbiera kasę tu? A dwa miliony mi się teraz uzbierało. Trzymam miliony.
Tu mam siedzonka, fajnie. Dobra, zaskakujemy. To jakby stąd tu, a ty, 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 tutaj można balkon wejść?
Tak. Bo gdzie ty jesteś?
Otworzysz? No, tam w swoim biurze chyba.
Gdzie ty jesteś? Wyjdź.
Ojejku. Czekaj, patrzę, ile mamy czasu, no.
Chodź. Tu możesz wyjść.
To?
Tak.
O kurwa, nie otwierają.
Mhm.
A to powinien być basen, a mo- możesz tu postawić basen już?
Tak. Mam coś tutaj. A nie wiem, co to jest.
A nie sta, a chcę stać a tutaj.
A, tutaj.
Będzie basen na stówę.
Tu mogę. Jakie tani.
Ale żebym się pokąpał. Dobra, dawaj. Tu jacuzzi masz?
Ty, sto osiem tysięcy kosztuje taki jeden.
Co?
No ta, taki, takie coś, taki leżak kosztuje sto osiem tysięcy.
Dobra, uwaga, lecę. I słuchajcie, młody, chodź tu na dół.
Czekaj. O, szachy są na górze.
Chodź na dół.
Ale szachy są na górze.
Chodź, zeskocz z balkonu, słuchajcie, tu skończymy film. Odcinek. Słuchajcie, takim akcentem kończymy ten film, także na razie, cześć, pa pa.